A więc witam was w kolejnym odcinku Rockydoggy'ego Baby. A dzisiaj przyjrzymy się kolejnym filmikom związanymi z chapterem trzecim do gry Poppy Playtime. Poprzednie filmy oczywiście przyjęły się świetnie na kanale. Co prawda nie daliście rady zrobić dwóch tysięcy łapek, więc dzisiaj obniżymy próg półtora tysiąca, myślę, że będziecie w stanie zrobić. Tak więc drogi widzu, jeżeli nie chcesz przegapić kolejnych materiałów na tym kanale, koniecznie zostaw suba wraz z dzwoneczkiem, a na pewno nie przegapisz filmików. Pod filmikiem oczywiście zostaw komentarz o treści hashtag chapter trzeci dla zasięgu. A ja życzę miłego dnia i miłego oglądania. Dobrze, więc dzisiaj zaczynamy kolejnym filmikiem od Motia Games. E, dzisiaj to będzie Poppy Playtime Chapter trzy More Features Compilation, czyli to będzie jakaś kompilacja wszystkich tych rzeczy, które oni e, by widzieli w tej produkcji. Troszeczkę przyciszyłbym sobie. O, myślę, że, że tyle. Okej, o co, o co, o co tutaj chodziło? Że podwójne zaczepienie, tak? A, w taki sposób, czyli na dwa razy, dobra. A co tutaj mamy? A, użycie żółtej i zielonej łapki, dobrze. E, tak jak pamiętacie w poprzednich filmikach, żółta i zielona łapka oznacza rozwalenie drzwi, takich standardowych, i tam był Huggy Wuggy. Tutaj mamy windę. Tak, że zaczepiamy się tutaj na górze i będą w tych kołowrotkach przeszkody, które musimy usunąć. Tak to tutaj twórcy widzą z Motia Games. Nie jest to głupie. Takie proste, logiczne zagadki. O Jesus, ale to było znikąd. Się przestraszyłem tego żółtego, złotego Huggy'ego. <laughs> Candy Cat oczywiście. Daisy, to też było wiadome. I kto jeszcze? I Huggy Wuggy, ale troszeczkę miał takie dziwne, dziwne oczka. I to chyba będzie wszystko. To my idziemy dalej, już to wszystko wcześniej widzieliśmy. Poppy Playtime Chapter trzy Cat Bee Jumpscare. E, jumpscare od y, pszczółkokota. To tego chyba jeszcze wcześniej nie widzieliśmy, tak mi się wydaje. Uuu, spooky. No to są jakieś takie z, dziwne korytarze, inne troszeczkę niż typowo w Playtime Corporation. I słyszymy pszczółkokota w tle. O co, o co tutaj będzie chodziło? O czym będzie filmik? Aha, Feed a Toy. A, to jest odnośnie tej jakby minigry z pszczółkokotem. Wow.
You need to get out of here.
Uh-uh. A czemu, czemu to się samo włączyło?
Go have
Aha. Czyli mamy wrócić? Nie. Mamy uciekać. O, światło. Pff, ale to było głupie, o matko. Naprawdę gorszego dźwięku się nie dało dodać do tego jumpscare'a? No kurde, jeszcze te zasłaniające karty. Co to za dźwięk? Czemu miał? No naprawdę już nie można było czegoś innego wymyślić. To jest taki głupi dźwięk. Znaczy, zamysł dobry, no Pszczółkokot w chapterze trzecim to jest też rzecz, którą bym chciał zobaczyć, ale na pewno nie z tym dźwiękiem. Kolejny oczywiście już dwudziesty piąty filmik e, związany z chapterem trzecim, New Teaser, e, czyli kolejna osoba, która sobie wyobraża, jak chapter trzeci będzie wyglądać. Zobaczmy, czy, czy to jest w ogóle godne. Czy to ma sens? Wow! Musi- zaraz, co? Musical Memory? I pociąg? A co to pociąg robi? Co tutaj wagonik robi? I czemu Poppy ma yy, pańczynę? Przecież to już Mommy Long Legs nie ma.
Did you kill her?
No dobra, znowu tutaj Kissy Missy czy tam Mami, znaczy Huggy Wuggy.
Good.
Co to za rury? Co za pomieszczenie? To, to są V H S-y, to jest jak była robiona Poppy. Ale co to jest?
We need to leave.
Playker. No to już widzieliśmy kilkukrotnie.
You're perfect.
Co? Czy naprawdę ktoś wymyślił, że gigantyczny pociąg będzie stał w centrum Game Station? <laughs> W chapterze trzecim jeszcze zacznijmy od tego, tak? Co to jest, ludzie?
Too perfect to lose.
To było oczywiście mini Huggy Wuggy. Kolejny V H S, znaczy z trailera oficjalnego. No na pewno nie będziemy chodzić po torowisku, ale <laughs> co to ten pociąg robi? Czemu on jest przeniesiony? Tak, na pewno będziemy w Whack-a-Wuggy walczyć z małymi Daisy. Już to widzę, na pewno. Oj, ale ktoś przekombinował źle. Ale ktoś przekombinował.
Sorry, I can't let you leave.
Ale żeś twórco przekombinował ładnie. To, to był chyba jeden z najgorszych trailerów, które do tej pory widzieliśmy, tak szczerze. Dajcie znać, jaka jest wasza opinia. Chapter trzy, Bron the Dinosaur Jumpscare. <laughs> Jumpscare związany z Dinusiem Bronem. Co ci ludzie wymyślają? Co tu się dzieje? To jest przecież chapter dwa. Co to jest?
Przecież to jest chapter drugi, to jest dosłownie początek chapteru drugiego. O co tu chodzi? A to, a to jest akurat dziwne trochę. To, to już jest jakieś podrobione dziwnie. Znaczy nie, to zaraz, to było. To było, było w chapterze drugim normalnie. Tylko zablokowane oczywiście. A to, co to ma być? Co to ma być? <laughs> Tylko oczywiście, że te karty na, na YouTubie, o te zasrane karty, przepraszam bardzo, muszą wszystko zasłaniać. Nie da się zobaczyć. Musi zawalić tutaj wszystko. To, to jest najgorsze. Podsumowując, pomysł dobry, wykonanie e. Dobrze, powracająca Kissy Missy do chapteru trzeciego. Kolejna taka teoria od kolejnego użytkownika. E, czy to by się sprawdziło? Za nic nie wiem. O dobra, to ej, to w końcu coś dobrego, bo faktycznie mamy scenkę, gdzie jest ten pociąg, z którego wychodzimy. Ej, no wow, no i w końcu tutaj coś, jakoś to to wygląda. Mamy rozwalony pociąg, a nie wklejony z Photoshopa. Byle gdzie. No dobra, to jakoś, jakoś wygląda. Gdzie jest Kissy Missy tylko? I na razie... Aha, i miałaby tutaj być rzekomo. Uuu. Zamysł, żeby Kissy Missy wróciła do chapteru trzeciego, okej. Okay. Żeby tak na samym początku chapteru trzeciego się okazało, że, że ona tutaj, nie wiem, spowodowała ten wypadek, czy uratowała nas z tego wypadku, czy kij go wie. Średni pomysł. E, jeszcze gorsze jest to, że zabierają prototyp jeden zero zero sześć. A najgorszy pomysł jest taki, że był dźwięk Mommy Long Legs, jak dobrze słyszeliście przed chwilą. Ale za to na plus ta scenka, bo, bo ten pociąg w ruinach na, na samym początku chapteru trzeciego bardzo dobrze wykonane. Chapter trzy Boogie Bot Boss Fight. Okej, z Boogie Botem jeszcze dzisiaj nic nie było, chociaż już znalazłem jeden film, gdzie <laughs> był na miniaturce i absolutnie nie było go w filmie. A, to jest chyba nawet tego samego twórcy, co z Pszczółkokotem. Czy coś tutaj się będzie zmieniało? Chyba nie. Floor is lava. E, tak, bo na pewno w V H S-ie będzie, że daj łapkę i zasubskrybuj. Czy to jakoś chociaż będzie sensownie wykonane? Let's boogie. Niebieski, zielony, żółty, czerwony. O, o co chodziło z nim? W sensie były te fanmade'y, co nie? Ale... Aha, że masz stanąć na konkretnym tym, dobra. Na konkretnym klocku. A, Floor is lava takie typowe. O, o.
Aha, i on tutaj po prostu <laughs> włada całą podłogą, tak można powiedzieć. No miało być yellow. I spadamy do lawy. I to wszystko. I oczywiście znowu zasłonięte. Eee, chyba widziałem lepszy wcześniej pomysł z Boogie Botem, jeżeli chodzi o jego boss fight. E, ale dajcie znać, co myślicie o tym zamyśle. Uwielbiam, wręcz kocham, kiedy Hindusi zabierają się za robienie jakichś fan-made'ów. Oficjalny teaser trailer, trailer Poppy Playtime Chapter trzy, prototyp jeden zero zero sześć i tak dalej w miniaturce chapter czwarty, co lepsze. Boję się, to będzie najgor-, naj-, najlepsza minuta mojego życia. <laughs> Co ja widzę? Tak, tak, tak będzie wyglądało menu gry. Na zielono, tak, tak, i ta trójka. Brak mi słów. I? I? O, jakiś gameplay, brawo. I? Fajnie. Fajnie ten chapter trzeci lub czwarty. F- fenomenalna zabawa. E, wchodzimy sobie za ścianę. I, i to wszystko. Brawo, brawo. Winszuję, normalnie winszuję. To jest najlepszy chapter trzeci lub czwarty, albo to jest połączenie. Two for you, co nie? Dostajesz chapter trzeci i czwarty gratis. E, najlepsze, co widziałem dzisiaj na polskim YouTubie. Czy ja właśnie powiedziałem polskim? Chodziło mi ogółem o cały YouTube dzisiaj. Kolejna śmieszna teoria, że zrobimy fioletową łapkę. E, czy tam purpurową? Nie, to jest fioletowa łapka. W chapterze trzecim do Poppy Playtime. W ogóle co to za maszyna? Jak to jest dziwnie zrobione. Okej. Wow! Przecież mój komputer tego nie uciągnie. Taka jakość, taka grafika. Intel dwa rdzenie, R T X dziesięć tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt jeden, trzydzieści dwa megabajty ramu, dysk tysiąc. Wow, te efekty. Piękne. <laughs> Ale, <laughs> kurde, ale ktoś popracował nad tym. <laughs> Jakie rozbryzgi tej łapki, jakieś energetyczne rzeczy. Co ja dzisiaj oglądam? No dobra, ostatni głupi filmik na dzisiaj, jaki obejrzymy. Poppy Playtime Chapter trzy Official Teaser Trailer dwa tysiące dwadzieścia dwa. Bardzo official, na pewno. To nie fake.
This train is now heading towards Playcare.
Zobaczmy, co tutaj twórca wymyślił.
It's the best place to start looking.
What? To będzie praktycznie chyba sklejka różnych tych materiałów już na YouTubie. Zero własnej pracy? Chociaż nie, tego nie widziałem, tych napisów. Tego też kawałka nie widziałem. No tutaj to już każdy zrobił, że niby się otwierają drzwi. Co? Co to miało być? Dobra, to jest z V H S-u Poppy.
Once again.
Tego akurat nie widziałem, okej. Strzykawka? Daddy Long Legs. Boziu drogi. Ludzie. Ale to jest dziwna sklejka. To są tak niepasujące ze sobą kawałki materiałów, że to jest tragedia. Ech, no nic, to takie sobie wideo. No to słuchajcie ludziska, dzisiaj było no tak sobie, powiem szczerze, ale ciężko już było znaleźć jakieś inne sensowne materiały związane z chapterem trzecim. Już chyba powoli ludziom się kończą jakieś pomysły, jak bardzo nabrać widownię, że to jest official, official, najbardziej official trailer w historii trailerów chapteru trzeciego do gry Poppy Playtime. A, oddechu mi brakło. Ale mimo to, no zapoznaliśmy się z kolejnymi dzisiejszymi pomysłami całej tej społeczności. Głupie, głupsze, najgłupsze, to już zostawiam wam do oceny. No ale mam nadzieję, że następnym razem tutaj będzie troszeczkę więcej jakościowych, lepszych produkcji. No ale to byłoby na tyle, ludziska, tak więc dzięki za oglądanie, trzymajcie się i hej hej!